Yo, cześć, siemanko, to ja, a dzisiaj pilnujemy wieśniaka przez 10 minut, żeby nie zginął. Zanim zaczniemy, daj suba i łapkę w górę. Jeśli podobają Ci się moje treści, jeśli macie jakieś pomysły na serię lub odcinek, możecie śmiało pisać w komentarzach. Ale zanim zaczniemy, aktualizacja TNT. Na tabliczkach jest zapisane, ile TNT muszę postawić na ten moment. Pamiętajcie, jedna subskrypcja to 5 TNT, a jeden like to 1 TNT. No i mamy już postawione 103 TNT. Zobaczmy, jak to wygląda. A jeśli ty chcesz dołożyć TNT do wielkiego wybuchu, który odbędzie się 1 stycznia 2026 roku, to zostaw coś po sobie. Wracając do filmu, zaczynamy. Od teraz muszę go pilnować przez 10 minut. Zacznijmy sobie od skopania drewna, żebym miał chociaż mieczyk. Ciągle kątem oka muszę patrzeć, gdzie on idzie. Dobra, jest bezpieczny, to możemy skopać kolejne drewno. W zasadzie póki jest dzień, to mu się nic nie powinno stać. Gdzie ty mi, kolego, uciekasz? O, tu jesteś. Zrobię mieczyk i będę bardziej go pilnował. W zasadzie póki nic się nie dzieje, to przyspieszę trochę i jak będę robił coś, to pokażę. Pomyślałem, że zrobię sobie lepsze itemy, więc z tego powodu się skopię po kobla. Wymyśliłem special i na 100 subskrypcji zamierzam odpalić Discorda dla widzów. Jeśli wam się podoba, to napiszcie w komentarzu special. Zrobię łódź, żeby przetransportować wieśniaka na łąkę.
Teraz tylko misja nie uderzyć go. W końcu będzie ciekawie, bo się robi noc. Przypadkowo go uderzyłem. Pierwsze moby już są. Czekamy na kolejne.
10 minut już minęło i wieśniak przeżył, więc wyzwanie zaliczone.